Zadzwoniłem do ciebie w piątek wieczorem z zapytaniem, czy mógłbym cię zabrać motorem do remizy w Sadulkach na dyskotekę. Podjechałbym po ciebie pod aptekę. Powiedziałaś, że chętnie się ze mną spotkasz, z tym, że musisz jeszcze nakarmić kotka. Będzie to trudne, bo on drapie i gryzie i że lepiej umówić się już w remizie. Spytałem, jak tam dotrzesz tak późnym wieczorem, ty na to, że z dzich cię podrzuci traktorem. To jak o dziewiątej, okej, nie ma sprawy, zapowiadał się wieczór szampańskiej zabawy. Znalazłem w szafie czyste slipy i skarpety, antyperspirant w sztyfcie się skończył, niestety za to żelu we włosy wtarłem mnóstwo i w drogę ruszyłem, by spotkać me bóstwo.
Siedzę sam wokół ludzi tłum, ciebie nie ma, nie ma tu. Chrupię chipsy, popijam rum, ciebie nie ma, nie ma tu. Wszyscy tańczą, zabawa trwa, a ciebie nie ma, nie ma wciąż, wciąż cię nie ma. Stroboskop miga, muzyka gra, a ciebie nie ma, nie ma wciąż. Bardzo chcę, byś zjawiła się, a ciebie nie ma, nie ma wciąż, wciąż cię nie ma. Cały czas wypatruję cię, nim zamknął lokal, proszę zdąż.